Siemano widzowie, pewnie nieraz widzieliście u takich youtuberów jak Trąba Powietrzna czy u innych, że tepają się do ludzi i po prostu wychodzą z trapów i ich zabijają. Dzisiaj ja spróbuję też zrobić coś takiego z moimi itemami, że po prostu wiecie, tepnę się do ludzi i spróbuję i wyjść z trapa, to nigdy mi się nie udało. Bo jak widzicie, mam tylko sześć zabójstw i dwadzieścia cztery śmierci. I jeszcze będę próbował wszystkich zabić. Daję sobie trzy próby takimi itemami, no za dużo takich nie mam. Teraz tak, na początku polecam widzowie wbić na Discorda, link w opisie oraz zostawić subskrypcję i łapkę. Dobra widzowie, a dzisiaj spod tego filmu można wygrać taki oto trident. No wiem, że on nie jest dużo warty, ale nie mam nic innego, co mógłbym rozdać. Jak ktoś chce coś dać, to oczywiście można. A żeby wygrać taki trident, trzeba zostawić subskrypcję, łapkę w górę i wejść na Discorda. A więc możemy się tepać do pierwszej osoby. Ale stop! Aby wziąć udział w konkursie o trident, trzeba widzowie napisać w komentarzu G G oraz mieć łapkę, subskrypcję i oczywiście wbić na Discorda. Pamiętajcie, napiszcie w komentarzu G G. Dobra widzowie, więc jest dużo oszustów na czacie i teraz co ja bym mógł sobie T P A, niech będzie, to chcę T P A, Los U. Na sto procent deadnę, bo nie mam dobrych itemów, takie... O, tepa mnie, tepa mnie. Pewnie będzie... Nie, nie, nie. Jak to się... Dobra. Co? Jak on mnie tak szybko rozwalił? To ja nie wiem. Pewnie jakieś tam miał te, te kolce jakby. Dripstone miał. Okej, czy ja tu mam jakiegoś drugiego seta? Bo wtedy poszło tragicznie. Dobra, tu mam to, tu to. I wezmę sobie tak z cztery, pięć refów jak wtedy. I idziemy wziąć te itemki. Mm, dobra, może wezmę taki miecz, bo nie chcę stracić jakiegoś dobrego miecza. Jeszcze kilof jakby był. Kilofów to ja tam chyba nie mam. O kurczę. Nie no, ja nie mogę tego stracić. Dobra, zakładamy sobie tylko seta. I takimi itemami jeszcze biorę sobie kit, kit, coś takiego. I tepamy się do kolejnego oszusta. Kolejny set to chyba będę sobie musiał kupić, bo już nie mam w enderchestie zbytnio. T P A. Kto tu tak pisze dużo? O, ktoś tu tak spami. Pociszek. Dobra. O. Oczywiście znowu to jest jakiś oszust i deadne. No i G A M A. Dalej gama, dalej gama, nie widzę, nie mam gamy, nie mam gamy. No kurczę, nie no, przez to, że gamy nie włączyłem, gama. Jakbym miał gamę, to może bym coś widział. I znowu w bardzo łatwy sposób padłem. Nie, nie ma szans, że mi się uda za tym trzecim razem, ale straciłem już dwa serca. Dobra widzowie, zakupiłem sobie najtańszego seta, na jakiego było mnie stać. No, z takim czymś to na pewno zginę, ale spróbujmy. Yy, najtańsze ceny oczywiście i gdzie tu mamy miecze, okej. To jest najtańszy miecz? Serio nie ma? Co to jest? Czemu takie coś jest najtańsze? Dobra widzowie, znalazłem jeszcze jednego shulkera, gdzie mam tyle itemów. Wezmę sobie jakiś sharpness pięć. To jest jedyna rzecz, jaką nie mogę stracić jakby. I teraz będę miał czternaście serduszek. Nie no widzowie. Lipa. Ojeju, co tam?
A więc tak, to sobie odkładamy, kit oczywiście. Jakbym miał replay moda, może by było łatwiej, ale no nie mam. Takimi itemami tepam się chyba do kolejnej osoby, bo no nie ma co, nie ma co. Tepa. Dobra, widzowie, ktoś mnie tepa. Ojeju, co to jest? Nie wziąłem lefów, nie wziąłem lefów. Jestem dead. Jakbym miał te lefy, to bym było łatwiej, ale jestem dead. Nie no, przez te lefy, jakbym miał lefy, to bym coś zrobił. Dobra, czternaście H P. Niestety się nie udało. Dobra, widzowie, więc mam nadzieję, że film wam się spodobał i widzimy się w następnym filmie.